Coraz więcej osób w swojej pracy zmuszonych jest do spędzania wielu godzin przed monitorem komputera, natomiast nasze pociechy uwielbiają oglądać telewizję. Wszystko to nie służy naszym oczom, dlatego tak ważna jest profilaktyka. Jak mówią specjaliści, warto raz do roku pójść do okulisty i przebadać oczy, a jeżeli nosimy okulary, to sprawdzić, czy mamy odpowiednie szkła.
Wiosna jest niestety takim nieprzyjemnym okresem, chociaż bardzo ładna pogoda, ale zaczyna się pylenie roślin i wtedy dużo osób też odczuwa jakieś swędzenie oczu i podchodzą do tego, że mają jakąś wadę wzroku i dużo osób przychodzi do optyków z takim problemem, że coś jest nie tak z oczami, a to tak naprawdę jest alergia, ale badanie wzroku jak najbardziej raz na rok każdy może sobie wykonać. I to wtedy wiemy, co i jak jest z tymi oczami. A szczególnie teraz jest dużo pracy przy komputerach. Wszystkie osoby tak naprawdę pracują z komputerem. Tutaj naturalnie nie mrugamy i ta wada może nam się posunąć.
Jak wygląda takie badanie wzroku u Pani?
Przychodzi klient do nas, mamy gabinety w jednym i w drugim salonie, są kwalifikowani optometryści. Robimy badanie komputerowe później taką tradycyjną metodą dobierania soczewek. Wystawiamy receptę i mówimy co jak, wiadomo, jak są jakieś choroby, kierujemy do okulisty, bo w takich gabinetach jak u nas no, nie zdiagnozujemy, jaki jest stopień zaćmy albo jakichś tam różnych chorób, tak? Jeśli chodzi o korekcję wzroku, to jak najbardziej.
Jeżeli noszenie okularów nas przeraża, to możemy korzystać ze szkieł kontaktowych.
Teraz te soczewki tak, już są dużo lepszymi soczewkami, już są bardzo dobrze uwodnione, przepuszczają bardzo dużo tlenu, tak? Już jest to bardzo wysokiej klasy produkt. Tak jak badam tutaj wzrok, jestem też optometrystą, to jednak każdemu, kto nosi soczewki, radzę raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu zakładać sobie na cały dzień okulary jednak, żeby to oko odpoczęło od tych soczewek. Jednak jest to jakiś tam obiekt na oku dokładnie i niestety ma to wpływ jakiś na to. Ktoś długo nosi soczewki przez jakiś długi czas. Niestety znam osoby, które noszą po 9 lat soczewki i cały czas soczewki, dzień w dzień. Tak naprawdę nie noszą okularów. Mogą mieć problem, jakieś zapalenia spojówek i takie różne rzeczy, które mogą być z tym związane.
Jeśli chodzi o sporty takie, które biegamy, rywalizujemy, jakieś piłka nożna, tam są takie soczewki jak jednodniowe soczewki, to jest bardzo dobry sposób. Tak jak ktoś nie lubi soczewek, bo niektórzy, tak jak mówiłem, noszą po kilka lat. Wtedy zakładamy na jeden dzień, czy tam na jedną grę i te soczewki wyrzucamy. Są to bardzo delikatne soczewki i jak najbardziej. Jeśli chodzi o basen, no to na te soczewki najlepiej założyć jeszcze okulary do pływania, żeby ta soczewka jakoś tam się nie zsunęła. Chociaż znam osoby, które pływają w soczewkach i nigdy nie miałem żadnego problemu oczywiście.
Decydując się na polecane przez optometrystów okulary, warto zastanowić się nad odpowiednimi oprawkami.
Jeśli chodzi o okulary, to jest teraz bardzo duży segment tego wszystkiego. Zmieniło się to na przestrzeni lat strasznie i wprowadzenie kolorów, różnych kształtów. Już nie boimy się zakładać różnych właśnie kolorowych okularów, tak jak kiedyś to było, że musiał być czarny albo jakiś tam brązowy, żeby to było jakieś uniwersalne i jest naprawdę tego dużo więcej. Jeśli chodzi o dobór, zawsze staramy się tutaj pomóc. Są osoby, które dobierają tutaj okulary. Wiadomo, są jakieś preferencje klientów, którzy wchodzą i mają jakieś tam swoje gusta i guściki, ale staramy się jakoś pomagać i dobrać, zawsze doradzić. Staramy się być obiektywni, żeby to pasowało i no, żeby klient był zadowolony.
A jakie soczewki wybrać?
Odchodzi się teraz od soczewek szklanych, chociaż osoby, które są przyzwyczajone do tego, jeszcze użytkują taką soczewkę szklaną. 90% sprzedawanych soczewek to są soczewki organiczne, a na soczewkach organicznych jest teraz bardzo duży też wachlarz różnych powłok, od najprostszego, zwykłego plastiku do soczewek tak utwardzonych praktycznie jak soczewka szklana, więc taka powłoka antyrefleksyjna już jest. No jest naprawdę bardzo szeroki. Wtedy indywidualnie też podchodzimy, ktoś pokazując nam receptę, czy mając badanie u nas, podchodzimy do tego indywidualnie i doradzamy wtedy, jaka soczewka do danej oprawki, bo to też do różnej oprawki różne soczewki są potrzebne.
W ostatnich latach coraz więcej osób decyduje się na soczewki progresywne. Na czym polega ich fenomen?
Taka soczewka progresywna, tak najprościej mówiąc, jest to soczewka do bliższych i dalszych odległości. Takie soczewki potrzebują osoby mniej więcej po 40 roku życia, czysto teoretycznie oczywiście. Zaczynają się teraz właśnie znowu nawiązując do tej pracy z komputerem. Osoby, które mają 35 lat, już potrzebują jakąś tam różnicę między tą dalszą odległością, a tymi bliższymi rzeczami. Jest to soczewka, która właśnie pozwala na to, do góry ma moce, które są do dali, na dole są to moce, które są do bliższych odległości. Jest to takie płynne przejście i wtedy na każdą odległość dokładnie.
Jeśli ktoś nosi okulary, powinien badać wzrok tak naprawdę raz na rok. Jeśli ktoś nie nosi okularów, odczuwa jakiś dyskomfort, to oczywiście zapraszamy i badanie można wykonać w takich salonach jak nasz, tak naprawdę w każdym momencie.
Długie słoneczne dni powodują, że chętnie sięgamy po okulary słoneczne. Część z nas kupuje ładne i modne okulary, nie zastanawiając się nad tym, czy posiadają filtry UV.
Okulary przeciwsłoneczne powinniśmy kupować u optyka, tak? Jeśli chodzi o okulary słoneczne kupowane na jakichś tam bazarkach i ryneczkach. Nie zawsze jesteśmy pewni, że te okulary posiadają filtry UV. A takie filtry UV w okularach słonecznych, no to jest to, o co chodzi tak naprawdę i te okulary, które kupujemy nieraz na bazarkach, nie mają tego i ta nasza źrenica jeszcze bardziej się rozszerza pod wpływem tego zaciemnienia. Jeszcze więcej tych niepożądanych UV wpada do naszego oka i no jest to niefajne. U optyka no jesteśmy zobowiązani, firmy, które nam sprzedają okulary, wszystkie filtry, posiadają wszystkie filtry UV oczywiście.
Moda okularowa zmienia się co sezon. Co modne jest w tym roku?
Różne kolory, różne udziwnione kształty. Wracają okrągłe kształty, tak, z jakimiś delikatnymi zausznikami, ale nadal, no wiadomo, każdy, kto się w czymś dobrze czuje, no ten sobie dopasuje takie okulary, ale naprawdę dużo, dużo też kolorów weszło. No i to ja się cieszę z tego, bo nie ma takiej monotonii w tych okularach.
Warto też zastanowić się nad kolorem szkieł, by nie męczyć oczu.
Takimi neutralnymi kolorami do okularów przeciwsłonecznych to jest brązowy, szary, szaro-zielony ewentualnie. To są kolory, które nie zmieniają jakoś barw, postrzegania barw na zewnątrz. Reszta kolorów, no niestety po jakimś tam czasie może męczyć wzrok i zaczyna być problem, zaczyna się zmęczenie oczu. Mówię, te trzy kolory to są takie neutralne kolory dla oka i dlatego powinniśmy kupować w takich odcieniach. Reszta to jest jakiś tam design i dłuższe noszenie może spowodować, że będzie się źle patrzyło. Są 4 stopnie przyciemnienia w okularach słonecznych. Pierwszy stopień jest taki bardzo leciutki, wiadomo, jakieś pochmurne, ktoś ma bardzo wrażliwe oczy, no, powinien takie coś zakładać. Dwójka to też jest mniej więcej takie rzeczy. Trójka to jest takim najbardziej uniwersalnym, na takie nasze polskie słońce, jak można to nazwać. A czwórka to już jest stopień przyciemnienia dla sportowców takich, którzy gdzieś tam w górach wspinają się, gdzie jeszcze od śniegu się odbija, żeby nie było, żeby to słońce nie odbijało nam się i nie było jakichś odblasków.
Moda modą, najważniejsza jest ochrona oczu przed słońcem. Pamiętajmy o tym, decydując się na zakup nowych okularów.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.